Siemanko, jestem DG i dziś przetestujemy to urządzenie do gotowania jajek w koszulce. Sprawdźmy, jak się działa. Pierwszy raz się widzę na oczy. Bardzo łatwe w złożeniu i wydaje się proste. A nawet QR code jest, żeby zobaczyć filmik. Ale nie, ja sobie nie będę ułatwiał roboty. Przeczytamy tu, jak jest napisane, co mamy zrobić, ile się gotuje. Jest napisane ile minut? Proszę was, napiszcie ile minut. Nie jest napisane ile minut. No dobrze, sami na to wpadniemy. Zabieramy się. Zobaczymy, co jest w środku najpierw. A w środku znajduje się taki odcedzacz do białka, żeby żółtko zostało. Tutaj mamy tak skręcone ładnie dwie części. Trzeba je odkręcić. Tutaj mamy górę. To obracamy na drugą stronę. To tak było złożone, żeby było łatwiej to wysłać pewnie. To się skręca. Ten czepek tutaj, o. I wtedy można to przykręcić. Tutaj to, tu, to, tam i jest jajko. Łatwe w włożeniu. Łatwe w złożeniu. Sprawdźmy drugie. Nie, całkiem proste. Muszę dobrze dokręcić, żeby mi się tutaj nic nie wylało. I mamy jajko. No dobrze, to zabieramy się za rozdzielanie. Ale najpierw ugotuję wodę. Teraz chwila prawdy. Czy mi to tutaj się nie... A, to jeszcze mocniej muszę dokręcić. O, widzicie? Już bym popsuł. Ładnie jeszcze taki stojaczek specjalnie zrobiony. Dobrze. Robimy. Weźmy sobie małego pomocnika. Dobrze, moi kochani. Jak to zrobić? Jest napisane, że mamy to niby sobie rozbić jajko. O, tak sobie zrobię. Rozbijamy jajko. Przelewamy tutaj do żółtko. O. O wow, ale się trzyma idealnie. Pięknie się trzyma. Zrobimy, że dodamy najpierw żółtko, a później od góry wlejemy białko. No bo jak inaczej? Dodamy żółtko, o, żeby nam się nie rozwaliło. Teraz zakręcimy. Odkręcimy nasz czepek i wlejemy do środka białko. No jest takie to jajko. Wyjdzie nie do końca jajko, ale to zrobić. Specjalnie musieli zrobić takie większe, bo mam tutaj jajka emeczki. No dobrze, i mamy naszego potwora w środku. To robimy kolejne. Jeszcze raz to samo. <clears throat> Rozwalamy jajo.
Na sitko. Odkręcamy. Jajo do środka. I wlewamy resztę. Super. Nie, no, prościutka sprawa ogółem. Nie jest to jakieś mega skomplikowane. O! Spadło mi, ale jestem gałoń. No dobra, co zrobić? Takie też się ugotuje. Widzicie, za mocno to zrobiłem. Jednak bic jest, słuchajcie, za duży i rozwaliłem. Czyli jednak nie jest takie proste. Można jednak rozwalić. <laughs> Teraz robię to tak specjalnie, niestarannie. Wiecie, bo ja taki perfekcjonista trochę jestem i nie możecie na mnie patrzeć, ja 10 razy bym to wyczyścił, wymył. Dobra, białko wlewamy. Wow! Ale szybko wlazło. I dokręcamy teraz, nie przewracając tego na podłogę. Okej, jedno żółtko mamy rozwalone. Czwarte jeszcze. Gorzej jakby się robiło 10 takich jajek. Chociaż tu jest aż 6 pojemników. 5? A 5, a powinno być 6. O, dziwne. 6 sztuk, może gdzieś jedno? Zgubiłem gdzieś jedno? Jak nie ja, po prostu. Zgubiłem. Nie wiem, jak to mogłem zgubić, mając po prostu pudełko w ręku, ale dobra, nieważne. Okręcamy mocno. Wlewamy białko i zakręcamy kapelusik. Cyk. 4 jajka. Idziemy do garnka. Posprzątamy zaraz bałagan. Sprawdzę, czy dokręcone dobrze jest. Ciekawe, czy ja to później odkręcę, jak to będzie takie gorące. To też nie dokręcone. Darko! Zaraz tutaj ci się wyleją i będziesz zły. Dobra. To co? Wrzucamy. Gotuje się. Uuu. Sobie pływają. Zmieszczą się 4? Zmieszczą się. No ciekawe. Ciekawe doświadczenie, powiem wam. Może to trzeba jakoś zanurzyć tak. Ja to przykryję dekielkiem, żeby się zanurzyło. O, tu widzicie, białko się ścięło, to co się wylało. Co było po bokach. A ja bym to po prostu... A, dlatego to jest takie okrągłe z każdej strony. No ciekawe. Ja to muszę troszkę zanurzyć. Troszkę muszę im pomóc. Ale jak to zanurzyć teraz, słuchajcie? Może chochlem? O, to by było lepsze rozwiązanie. Ale tu jest jedno ten. Więcej bałaganu się robi, słuchajcie, chłopaki. No nie wiem, co mam o tym sądzić. Moje spostrzeżenia po chwili, że jajko gotuje się tylko z jednej strony, jest z wszystkich stron. To pierwsza rzecz. Bo góra jest jakby zostawiona, więc białko jest płynne. Trzeba było je obracać. No, nie jest to do końca fajne. Raczej uważam to za badziew. Ale słuchajcie, specjalnie to testuję dla was, żebyście wy wiedzieli. Muszę im trochę pomóc.
Dobra, wyciągamy. Nie będziemy tutaj dalej maltretowali nad tym. Chciałem, żeby to wyszło. Beznadzieja, jestem zły na to. Moi kochani, moi mili. Takie przepiękne jajko sfotoshopowane. Pychotka. Pachnie pięknie. Ale czy to dobrze wygląda? Ocencie sami, czy byście to podali komuś kiedykolwiek. Sprawdźmy drugie. W ogóle strasznie długo to gotowałem, bo było białko nieścięte. O! O, a tutaj to jest aż płynne. Bardzo nie lubię marnować jedzenia. Chciałem to podać, słuchajcie, na szparakach, które sobie już przygotowałem, żeby je ugotować. Dobrze! Wiedziałem, że to może się nie sprawdzić. Ale teraz wy wiecie. Dajcie znać w komentarzach, czy zrobiłem coś źle, czy po prostu to nie jest do końca dopracowane. A jeżeli macie jakieś inne gadżety, które chcecie, żebym przetestował, dajcie znać, a ja postaram się przetestować je w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Było trochę śmiesznie, fajnie. To tyle na dziś. Moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, bo będzie wiele śmiesznych gadżetów. Komentujcie, co zrobiłem źle, albo to urządzenie nie było dobrze dopracowane. To tyle na dziś. Trzymajcie się. Pozdro, DG.